Szanowny Panie Premierze, Szanowni Państwo Wicepremierzy, Szanowne Panie i Panowie Ministrowie, na podstawie artykułu sto czterdzieści jeden ustęp jeden Konstytucji otwieram posiedzenie Rady Gabinetowej, którego celem jest omówienie sytuacji związanej z pandemią koronawirusa. Na sekretarzy Rady Gabinetowej wyznaczam panią minister Halinę Szymańską, szefa Kancelarii Prezydenta, i pana ministra, ministra Michała Dworczyka, szefa Kancelarii Prezesa Rady Ministrów. Szanowny Panie Premierze, Szanowni Państwo Wicepremierzy, Szanowni Państwo Ministrowie, bardzo dziękuję za przybycie na tą Radę Gabinetową. Zdecydowałem się na jej zwołanie, dlatego że są ku temu dwie w moim przekonaniu ważne przesłanki. Po pierwsze, od kilku miesięcy już walczymy z pandemią koronawirusa. Nastąpiła w ostatnim czasie istotna zmiana. Mamy nowego ministra zdrowia, a więc tego członka Rady Ministrów, który w szczególny sposób odpowiedzialny jest za kwestię zdrowia naszych rodaków i naszego oczywiście, a, czyli bezpieczeństwo zdrowotne naszego społeczeństwa. Pan minister przedstawił wczoraj nową strategię walki z koronawirusem. Chciałem dzisiaj, żebyśmy porozmawiali bliżej na temat jej szczegółów, na temat przyszłych planów, a przede wszystkim na temat tego, jak będziemy działali w tym czasie, który przez wielu wskazywany jest jako czas pewnego szczególnego zagrożenia stojący pod znakiem zapytania, a mianowicie okres jesienno-zimowy, o którym wiemy doskonale, że zawsze jest okresem wzmożonych zachorowań na grypę i jest wielkim pytaniem, co będzie się działo w związku z tym, z, z, z tym wirusem w tym okresie, na ile będzie on dział-, intensywniej działał, na ile w związku z tym to zagrożenie pandemią będzie wzmożone w tym czasie i jakie środki zaradcze tutaj podejmujemy. Chciałbym, żebyśmy w pierwszej kolejności tutaj z panem ministrem dzisiaj na ten temat rozmawiali. Cieszę się, że jest na sali także główny inspektor sanitarny, pan minister Jarosław Pinkas. Bardzo tutaj też pana głos, panie ministrze, jest ważny w tej dyskusji, więc, więc liczę też bardzo na tutaj precyzyjną informację od pana w tych kwestiach związanych właśnie z, z sytuacją sanitarno-epidemiologiczną związaną z pandemią koronawirusa. Ale to jest oczywiście nie jedyny powód. Drugim powodem jest to, że w tym szczególnym czasie Zmiany ministra zdrowia następuje także coś, co jest rzecz jasna naturalne w każdym roku, a mianowicie początek roku szkolnego, ale ta zmiana akurat jest bardzo istotną, bo wiemy doskonale o tym, że była długa przerwa w zajęciach szkolnych, a teraz od pierwszego września dzieci i młodzież ruszają do szkół. I chciałem zapytać pana ministra edukacji narodowej w związku z tym, jak wygląda sytuacja, jak minęły te pierwsze dni w szkole, jakie są założenia, plany, jakie scenariusze są przewidziane, włącznie z tymi scenariuszami kryzysowymi także. Cieszę się bardzo, że jest również pani minister rodziny, bo chciałem zapytać, jak wygląda kwestia realizacji programów społecznych i tego zabezpieczenia, które tutaj jest tak ważne. Również bardzo istotny głos pana ministra finansów, dlatego że sytuacja finansowa naszego kraju jest kwestią bardzo istotną. Wiemy o tym, że Główny Urząd Statystyczny ogłosił nie tak dawno dane dotyczące drugiego kwartału. No, dane, których należało się spodziewać. P K B spadło o, o osiem procent. Jest to ogromny spadek, ale na szczęście mniejszy niż w innych krajach, bo inni mają znacznie większy problem niż my. No, jest duży deficyt budżetowy w tamtym okresie, sto dziesięć miliardów, ale prognozy są takie, że ten deficyt powinien się w przyszłości zmniejszać i chciałbym, żebyśmy działali spokojnie, konsekwentnie. Mam nadzieję, że dzięki mądrej polityce uda nam się wrócić na ścieżkę rozwoju gospodarczego. No i w, nie tylko, że uratujemy miejsca pracy, ale przede wszystkim, że zamożność Polaków nie tylko nie ulegnie znacznemu obniżeniu, ale że będziemy mogli nadal ją budować tak, jak to się działo przez ostatnie prawie pięć lat. Proszę Państwa, cieszę się ogromnie również, że jest pan minister spraw wewnętrznych i administracji, bo chciałem zapytać o kwestię bezpieczeństwa naszych granic właśnie w sensie sanitarno-epidemiologicznym, jakie tutaj działania są podejmowane. To także kwestia tego, jak, jak, jak wygląda sytuacja na Białorusi, bo wiemy, że gdyby tam doszło do jakiejś eskalacji politycznej, to może być wzmożony ruch graniczny, mogą osoby w, w, w zwiększonej liczbie chcieć dostać się z Białorusi do Polski, krótko mówiąc fala migracyjna. W związku z powyższym pytanie jest, na ile tutaj jesteśmy przygotowani i na ile my tego typu scenariusze również bierzemy pod uwagę, jeżeli chodzi o, o, o funkcjonowanie naszych służb, głównie Straży Granicznej przejść granicznych i, i tego wszystkiego, co, i tej infrastruktury, która jest z tym, jest z tym związana. Oczywiście tutaj to pytanie także do ministra, do pana ministra spraw zagranicznych, bo to jest także kwestia no, tego, jaką, jak pan minister aktualnie ocenia sytuację na Białorusi i jakich dalszych tutaj ewentualnych scenariuszy się spodziewa. Także to są te podstawowe kwestie, które chciałem poruszyć. Mam nadzieję, że właśnie ta formuła Rady Gabinetowej pozwoli nam te zagadnienia przedyskutować w sposób taki no, szczególnie intensywny i wszyscy otrzymają informacje, bo to w lepszym stopniu umożliwi no, mniej, a przede wszystkim panu premierowi w porozumieniu ze mną koordynację niektórych działań, które, które tutaj są istotne. Najważniejsze jest to, abyśmy w jak największym stopniu zabezpieczyli naszych rodaków, żeby pandemia jak najmniej się rozrastała. Ja chcę powiedzieć, że bardzo dziękuję za wszystkie dotychczasowe działania, dlatego że chociaż mamy wzrost zachorowań, dzisiaj ponad sześćset dziewięćdziesiąt przypadków, niemniej jednak były takie obawy, że w tym czasie już tysiąc dawno będzie przekroczony, tymczasem jeszcze ani razu nie było takiej sytuacji, żeby było to tysiąc zachorowań dziennie, mimo tego, że testujemy na bardzo wysokim poziomie, bo to jest prawie trzydzieści tysięcy czy ponad trzydzieści tysięcy osób testowanych dziennie, więc to jest bardzo dużo, a jednak tego tysiąca zachorowań nie przekroczyliśmy, więc jak widać te, te działania zaradcze, które są podejmowane, są podejmowane w sposób mądry i konsekwentny. Tutaj szczególnie dobrze zadziałał ten system podziału na powiaty i, i wprowadzeniu powiatów czerwonych, tych w największym zagrożeniu, żółtych, zielonych. To dobrze funkcjonuje, to, to też pokazuje i daje społeczeństwu, mieszkańcom nadzieję, bo widzą, że powiaty wychodzą z tego stanu epidemicznego, także nie, nie, że nawet jeżeli powiat był powiatem czerwonym, chwilę później przy dobrych, konsekwentnych działaniach przeciwepidemicznych staje się powiatem żółtym, a następnie to zagrożenie znika. W związku z powyższym cieszę się, że został wprowadzony konsekwentny i, konsekwentny i mądry system. Chciałbym, żebyśmy tak działali dalej, bo ta walka z koronawirusem, którą jak do tej pory prowadzimy, chcę to bardzo mocno podkreślić, jest walką skuteczną. I, i, i to widać zresztą w naszym społeczeństwie. Ludzie w większości przypadków zachowują się odpowiedzialnie i w momencie, w którym widzą zagrożenie, to rzeczywiście stosują, stosują środki bezpieczeństwa. No, był ten moment takiego rozluźnienia, wszystkim się wydawało, że zagrożenie już minęło, no ale, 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 ale mamy pełną świadomość tego, że musimy to mieć pod kontrolą. No tu oczywiście pytanie też, na jakim etapie mamy działania badawcze nad, nad lekiem, nad, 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 też nad szczepionką przeciwko koronawirusowi, bo to są, to są te kwestie istotne i tylko w tym kontekście możemy mówić rzeczywiście o zniknięciu koronawirusa, o zniknięciu całkowicie tego niebezpieczeństwa. Więc Proszę Państwa, no, otwieram posiedzenie Rady Gabinetowej na ten właśnie temat i, i mówię, mam nadzieję, że wyjdziemy stąd wszyscy bogatsi o wiedzę, a przede wszystkim lepiej przygotowani do dalszych działań. Dziękuję bardzo. Panie premierze.
Dziękuję bardzo, panie prezydencie. W zasadzie podsumował pan ten obecny stan naszych działań w sposób taki, jak dzisiaj przedyskutowaliśmy to na Rządowym Zespole Zarządzania Kryzysowego, podczas którego dyskutowaliśmy kwestie związane z otwarciem szkół i potencjalnymi konsekwencjami, także z reakcjami społeczeństwa, kwarantanny, wszystkie te sprawy, o których zawsze co kilka dni rozmawiamy, więc bez zbędnej zwłoki bym chciał tutaj poprosić, kogo pan prezydent sobie zażyczy o rozpoczęcie, czyli pewnie pan minister zdrowia lub pan główny inspektor sanitarny, żebyśmy zanurzyli się na chwilę w szczegóły.
Tak, bardzo poproszę ministra zdrowia pana Adama Niedzielskiego o przedstawienie sytuacji, a potem poproszę też o dołączenie się pana, pana ministra Jarosława Pinkasa, głównego inspektora sanitarnego.